Ale moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj idziemy do zoo, moi drodzy, do wirtualnego zoo i będę małpą. Zobaczymy, co ta małpa potrafi. Oglądajcie film do samego końca, a przede wszystkim pamiętajcie, żeby wbijać już w piątek o godzinie 20:00 pojawi się piosenka, w sensie trailer, na razie trailer. Niebieski swag, piszcie, z kim jest ta piosenka, już parę osób zgadło, ale zobaczymy, kto będzie wiedział. No i kupujcie, widzowie, płytę i bluzę, a teraz idziemy do zoo. Wow, jesteśmy w klatce, jestem małpą! Zobaczcie na to, to jest moja pięść, moi drodzy, a tu są ludzie i ci ludzie coś, oni coś chcą dać. Czy to jest moje dziecko? Jaka słodka małpka! O kurde, pająk! Czekaj. O, zgniotłem go, małpko, nic się nie bój. Cześć, czemu jesteś w więzieniu? Cześć, słodziaku! Co tam? Czy potrzymam cię za rączki? Muszę ci ogarnąć kluczyk? Ogarnąć ci? Jezu, jaki ty jesteś słodziaśny. Dobra, nie chcę ci robić krzywdy. Dobra. O, tam są też inne zwierzęta. Dobra, na razie obczajmy, gdzie my jesteśmy w ogóle. Obczajmy miejsce po prostu i zaraz będziemy robić wszystko. A oni dają mi jakieś itemki. A mogę uderzyć? Mogę bić! Zostaw, nie chcę tego. Wynoś. Ło kurde. O, uciekła, zobacz, uciekła. I wszyscy uciekają. Czemu ona miała smoczek? Jo, jaki fajny hipopotam tam jest. Ej, tak dziwnie być zwierzakiem w zoo, widzowie. Biedne zwierzątka są więzione. No, ale bardzo ładnie, jak to wszystko... O kurde. Marchewka, dawaj. Ty, oni we mnie rzucają. O, wygnojki. Pół! Ale dostał szota. Ale dostał szota, widzieliście to? Dostał takiego szota. Ała! Ty! Jeszcze raz mi tu przyjdziesz. Dobra, rzucam. Ej! Dobra, przepowiednia na przyszłość. No, na razie nic. Dobra, widzowie, my musimy jakieś zadania zrobić, a prawdopodobnie te zadania są tutaj. Tu jest taki słonik i... It's... Come back when you finish your... A co ja mam zrobić? Aha, mam nakarmić tą małpkę. Mam nakarmić tą małą małpkę, dobra. Mogę... O, loda chcesz, małpka? Chodź, dam ci lodzika. Dobra, chodź, trzymaj. Jaka szczęśliwa słodzinka. No cześć, cześć. Cześć, słodziaku, cześć. Słodka małpka. Wszystko? Co się patrzysz?
Bring it, banana breath.
O kurde, dostałeś w oko. Banana? Nie będę ci dawał banana. Ty, zęby ci wybiję.
Oh, you little...
No co ty do mnie mówisz?
Let me in, let me in! Okay, chimp, chill with the
Mogę go wyrwać? Mogę go wziąć? Chodź tu do mnie, no. Zobaczyć, jak to fajnie jest tutaj. Nie, ja go wciągnę. Ja go wciągnę, to ja zaraz coś uderzę.
Spadaj, jeszcze raz tu przyjdziesz! Twoi ludzie... Spadaj! O, właśnie. Jeszcze raz przyjdziesz do małpy, to zobaczysz. Kurde, gdzie ja poszedłem gdzieś. Ej, ona ma pistolet! Ona ma kałacha! Nie, zostaw mnie. Dobra, ja idę do tego, do słonika, bo ja muszę zadania wykonywać. O, on mi daje! Dobra, on mi daje nie, ja to muszę wziąć, widzowie. On mi daje rękawice bokserskie.
Swing away. Who is the animal here?
Dzięki, byku!
I'll take that off your hands.
Co? Mam ci dać rękę? Siema. Sorry, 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 nie chciałem, ty jesteś spokobyczkiem. Czekaj, bo ja muszę... A może tu... A co to jest? A fistaszki! Woda! Wow! Może ja muszę dać jej te jedzenie. Jaka słodka małpka, Boże, kocham ją, widzowie. Go! No w końcu! SOS! Jak ktoś... O nie! Ktoś atakuje z gości. Co oglądają mnie? Nie, muszę chronić małą małpkę. Ej! Jak ty się tu dostałeś?
No refunds.
Ty, on mnie zabije.
Swing again, I dare you.
Ty! O! Pokonałem go. Pokonałem go? Wstał? O, poszedł, poszedł. Git? Wyszedł. Oni sobie przechodzą przez te kraty. Co jest? Ej, ja mogę wspinać się do góry, ale fajne. Dobra, idę wykonać następne zadanko, bo to już jest wykonane. I co? Jest! Słonik, ty jesteś moje... To jest mój ziomal, widzowie, w ogóle. To jest mój sąsiad. Mój sąsiad słonik. Przynieś mi jakąś czapkę. Czapkę? Jasne, załatwię ci czapkę. Kto ma czapkę? Ten ma bandamę. Może być kask astronauty?
Give it back now.
Nie ma opcji. <laughs> Spadamy. Słoniu, mam dla ciebie czapkę astronauta. Patrz to. Co? To nie jest to, czego potrzebujesz? A czapka, czyli to jest prawie jak czapka przecież. Co mi gadasz? To kto ma czapkę? A tu nikt nie ma czapki. Musimy poczekać, aż ktoś będzie miał w takim razie. Ej, dobra, ja spróbuję wejść na górę, bo jestem ciekaw jak to... A co to jest? <gasps> To jest mój kibel! O fuj! Tu jest kupa! Nie, obrzydliwe! Obrzydliwe. Ktoś ma czapkę? <gasps> Policjantka ma czapkę. A tu jest czapka! Patrzcie na to! Mamy! Oni mi... Jak ja tu mam syf! Ty, zobacz ile rzeczy tu jest! Wy to widzicie? Tu jest mnóstwo rzeczy. Dobra, idę już ci dać, słoniku, czapkę. Już? Git? Wow, jaka fajna czapa! Słonik ją chciał. Dobra, super, wykonujemy zadania słonika. Genialnie, widzowie, genialnie. Podoba mi się to bardzo, bardzo mi się to podoba. A, on chce teraz okulary, okej. Kurczę, no słonik, mam nadzieję, że będziesz ze mną współpracować. Są jakieś okulary tu? Małpka, ty ja cię uwolnię, muszę znaleźć klucze. Czy my mamy, co on chciał, okulary? Jest maska. Tamten ziomek ma okulary.
Ouchie. Dangle, dangle, no hand it over.
Co? Spadaj!
Oh, sharing.
Ty masz okulary!
Nara! <laughs> Jakie to jest fajne! Ty! Kurde, policjantka! O! Spadam! Trzymaj! Ty! Ale jej wywaliłem, ale jej wywaliłem, ale jej wywaliłem. Ale dobrze, dobre to było. No wypad! Ile razy ci jeszcze mam walnąć?
I am kinda jealous of the one.
Ty, ja jej muszę chyba kajdanki zabrać.
I'm not scared of you.
Dobra, dawaj te kajdanki.
Cinematic, almost art for
Dawaj te kajdanki. Dawaj to i tu. Mogę przypiąć tutaj?
You're messing with the wrong.
Kurde! Byku! Ty zabiła mnie! Walnęła mi! Dobra, już jej tu nie ma, okej. Ja cię kręcę. Czyli, aha, czyli jak policjantka zobaczy, że ja biję jakiegoś ziomka. Kurde, jeszcze raz tu wejdziesz, widzieliście to? Już jestem bogiem małp. Ja cię, patrz, <laughs> o, kadzidzia!
I need help.
Nie popłacz się. I teraz go bierzemy, tak?
Consent, ever heard of it?
O kurde, ale się wystraszyłem! O, ja cię kręcę.
No, no, no.
Spadaj. Dobra, dawaj to.
That was enough.
Spadaj.
In a flash, he was out of
Wypad, wypad, dawaj te kajdanki. No dawaj te kajdanki, szybko. Gdzie je masz? Gdzie masz kajdanki? Nie, ona mnie będzie bić teraz cały czas. A, no cały czas mnie będzie bić. O kurde, ale dostała, ale dostała. Nie mam kajdanek. Gdzie są kajdanki? Gdzie są kajdanki? Spadaj, spadaj. No ona mnie zabije znowu. Co ja mam? On ma klucz! On ma klucz do małej małpki, widzicie to? Nie mogę zabrać mu tego klucza. Muszę mu jakieś słuchawki przynieść. Zobacz, jaki cool słoń. Ej, wy zabijecie. Ty, co jest? FBI? O, spada. Pa, wychodzi. O, bardzo dobrze, dobra. Ja mu muszę przynieść jakieś słuchawki. Mamy słuchawki. Idę do słonika, muszę wypuścić moje dziecko. Już ci daję, już ci daję, proszę bardzo. A mogę ugryźć kogoś jako małpka? O, jak ty wyglądasz, słonik. Jesteś cool. Jesteś mega cool. Banana mi dał. Są action. Uderz kogoś. Dobra, mam kogoś uderzyć bananem? O kurde. Już nie mam banana. Ej, byku. Nie mam banana, no nie mam banana, daj mi. Nie mam, zużyłem pocisk. Zużyłem nabój, to był mój pistolet. Skąd mam wziąć ogarnąć drugi?
Eat this, you flea-ridden runt.
Dobra, może tu będzie gdzieś banan. Może mi ktoś banana dać? Ej, ludzie, macie banana?
I'll swing by the reptile Full scales, zero chaos.
Jezus, jak oni mnie denerwują, oni tak cały czas się... <gasps> Banan! Dobra, strzelam do nich.
Puu! Haha, dostał was banana. Jest zadanie wykonane, proszę bardzo. No nie, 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 nie bolało, nie bolało, nie bolało ich to, nie bolało. Dobra.
Eviction notice.
Ukradnij. Mam ukraść butelkę? Jaką butelkę? Jaką butelkę mam ukraść? Kto ma butelkę?
Seen enough.
Tu nikt nie ma butelki. Moja małpeczka, moja dzidzia. Wiecie co? Ja tą dzidzię chyba przeniosę. Mogę ją przenieść? Oj, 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 oj! Gdzie jesteś? O, wybacz. Musisz mi wybaczyć, proszę cię. Chodź. Biorę cię. Mogę? Mogę cię zabrać? Sorry, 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 małpa. Przestań! Ale nie świruj!
Coming skull
Nie świruj, ja ci chcę tylko pomóc. Ach. Małpa, uspokój się. Ach. Dobra, mamy ją tu. Teraz już cię nikt nie zaatakuje, tu wiesz, jesteś bezpieczna, więc przestań tak, ja jestem twoim tatą. Dobra, idę butelki. O nie, ty się przemieszczasz, spadaj! Wypad, wypad! Nie no, dzieciak. Idź tam. Ej, dobra, ten dzieciak chce wrócić tam znowu. No to już jego sprawa. Dobra, butelkę jakąś. Gdzie jest jakaś butelka? A tu jest jakaś rozbita butelka. Ja nie wiem, czy to mam przynieść? Czy to jest tulipan normalnie. Dobra, idź, idź młody. Idź gdzie chcesz. Masz butelkę. Ty, zabrał ten słoń to. O kurde. No bo co ja mam? Smooth moves, we got the... A, że zdobyliśmy butelkę. Mam zdjęcie zrobić? Co? Aha, mam zrobić zdjęcie. Mam zrobić zdjęcie ziomkom, co przychodzą tu. No to robię mu. Trzymaj, masz. Ale fajne.
3, 2, 1.
Cicho być, cicho być, ja idę. Ja idę odnieść słonikowi zdjęcie. Dobra, ja wykonam wszystkie zadania? Proszę. Ej! Reverse them, snapping us. Aha. Co mam zrobić? Co z tą butelką mam zrobić, ty? Co? Jo, a mam dać komuś. Trzymaj.
Hello there. Stay in line, monkey.
Mam się wymienić. Ty, co?
Monkey. Ouch!
Proszę bardzo.
I am getting in. Gimme.
Ty, proszę.
Oh. Ouch!
Co ty robisz? Co wy robicie, ludzie? Wy jesteście niepoważni. Ej, co to było? Ktoś rzucił butelką, ale mam tu syf. Dobra, idę, bo chyba wykonałem zadanie. Jest, pięknie. Musiałem dać butelkę. Mówi Magic Baby. O, czekaj, co ty tu robisz? Kupa? Nie, mam rzucić kupskiem w jakiegoś człowieka? Nie no, błagam was. Kto jest taki niewyżyty? W tego bym chciał, ten jest miły.
For the sauce.
Ty masz minę niefajną.
Let that splat echoed my
O fuj, ty masz to na buzi. Obrzydlistwo.
Jungle bonus.
Nie, nie, nie powiedz, że... Już myślałem, że ta policjantka tu chce wejść. Jak dobrze, że tu nie wchodzi. O, słonik, sorry. Drama. No drama, no rzuciłem kubskiem w kogoś, no tak. Mega drama. Nie, jaka panika, ja tu nie panikuję, byczku. Mam ukraść frytki? Jezu, on mnie wykorzystuje, ten słoń. Byczku, ja robię to wszystko dla ciebie, żeby ci uwolnić, rozumiesz? Potrzebujesz tego, klucza. Ja to robię wszystko dla ciebie. Dobra, a mogę... Potrzebuję frytki, ale kto mi da? Tu nie ma frytek, tu nie ma... Nie ma, muszę czekać, aż ktoś będzie miał frytki. Tamten ziomek ma burgera. Ty! Spadaj stąd! Jeszcze raz tu wejdziesz, no właśnie. Nie, nie! Spadam. Nie, zlagowało mnie. Zlagowało mnie. Nie, ona bije małą. Małe dziecko, ja nie chcę zostać pobity. Dobra. Pół! Dobra, ja sobie wejdę elegancko. No nie mogę się tak wspinać jak ten... Jak graliśmy, widzowie, kiedyś w tego kota, łatwiej się wspinało. Upa, mogę... No nie, ciężej jest. Dobra, ja się pyk. Kurczę, to jest naprawdę ciężkie. No. Nie, ja chcę wejść do góry. Jest. Nie, nie dam rady. Nie dam rady, nie dam rady po prostu. Gdzie są... Ej, ziomek!
Even the fleas look disappointed. Ooh.
Spadaj stąd. Frytki ty masz? Nie, to nie są frytki.
Ouch! Note to self, never
Kurde, no co wy tu robicie? Co ty robisz? To jest mój kibel.
Launching a log ship.
O fuj, wpadłem do kibla. Fuj. Chcę stąd wyjść.
Don't you dare.
No wypadł. Nie, policjantka.
Zoo edition.
Co policjantka? Dobra, nie idzie tu na szczęście. Dobra, wszyscy uciekli, super. Skąd mam wziąć frytki? Kto ma frytki? Jakie fajne żyrafy! Jakie fajne żyrafy! A tam krokodyle są!
Treasure this, don't weaponize it.
No nie, nie chcę tego.
Overpriced
Ja chcę frytki, proszę. Ty macie frytki? <gasps> Frytki! Frytki!
Did it touch me?
Ty masz! Chodź tu!
Behold the resident primate.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Morning routine.
Chodź do mnie, no chodź.
What do we have here?
Proszę, chodź.
Dive 2
O, dzięki!
her full send.
Co ty robisz? Tańczysz tyłkiem. Ej, dobra, ziomek mi dał frytki za darmo, jeszcze mnie opluł, nie? Dobra, proszę, masz frytki. Oczywiście. Tasty, tasty, ja, bardzo dobre, co? Wyśmienite. Co teraz potrzebujesz? Co mam? Finally. To może już ostatnie zadanie. Aha, mam...
Mam nakarmić kogoś burgerem?
I should this banana bread.
Wow!
I'm not scared of you.
Ej! Nakarmiłem! Czemu masz taką minę? Dobre? Dobre, nie? Bo od słonika.
Swap you a head pat.
Nigdy bym nie wziął od małpy, widzowie, burgera. Nie wiem, kto to robi, ale nigdy od małpy bym burgera nie wziął. Dobra. No nie gadaj, że coś jeszcze ode mnie chcesz, słonik. No powiedz, że dasz mi już ten klucz. Mam rzucić kamieniem w jakiegoś ziomka? Ja nie mogę. W kogo mam? Ty! Tam są kamienie. Dobra. Biorę tą cegłę i rzucam w tą, bo ona... Patrz, patrz.
Miranda rights?
Cel?
No, just left uppercuts.
Cel? Pal. Ty! No chyba nie.
Let's see those
Nie, policja. Policja idzie. Policja idzie. Idź tam. Nie, policja będzie bić. A zobacz, jak ona jest pobita w ogóle. O, super, nie? Rzuciłem kamieniem. Mucha? Co mam zrobić? Gdzie ta mucha? Ej, gdzie ta mucha? Ty! Ta mucha zniknęła.
Why is this happening?
Drop a fly into a visit. Mam muchę mu dać? Ale ty tą muchę zgubiłeś. A widzę muchy, widzę muchy. Wypadł, zostaw moje dziecko, ty. Ty, ty, ty. Dobra, no muchy, muchy. Nie! Od razu zgniotłem, muszę ją złapać. Dobra, mam muchę. Dobra, komu rzucić, komu rzucić? Ty? Chodź tutaj. Pół! O kurde, sam se rzuciłem w twarz.
Come on, give it to me.
Ej, rzuciłem tą muchą? Czekaj, bo ja nie rozumiem tego zadania, czekaj. Drop a fly into a visitor. Aha! Mam nakarmić muchą, o kurde. Niezłe, niezłe. Chodź tutaj. Proszę, bo nie chcę cię, dobra.
I think I will check
O, czemu wy to jecie? Czemu ty to zjadłaś? Co jest grane? O co o fuj, zżyga się na mnie.
that out.
Obrzydlistwo. Nie no, małpko, nie wiem, czy ci pomogę, ten słonik mnie wykorzystuje. O, pa. Pół! O kurde, ale trafiłem. Nie, nie. Małpko, sorry, muszę cię opuścić. Z policją nie chcę. Nie, Jezu, mi jest tak żal tej małej małpki. No czemu ty ją bijesz? Czemu ty bijesz tą małą Nie, no chyba se żarty robicie. Pa, kolejny przyszedł. Nie, powaleni są, powaleni są. Co nie, słonik? Spray cream on visitors. Ja nie mogę, nie, biedna, biedna małpka. Wypad! Jeszcze ktoś? Ja będę bronił swojej małpki, więc...
This place comes with Mummy, hold me.
O, no, wypad. Co ty robisz? Ej, nienormalny. Nienormalny ziomek. Dobra, ja się wspinam.
Never trust a man.
Ja się wspinam, widzowie. Czekaj, ja tam wskoczę. Ja muszę mega mocno się odbić, uwaga. Hu!
And the zero.
Nie, to było słabe. Hu! Ty, no nie mogę, jestem mega sobą małpą, ja powinienem się wspinać na luzie.
Let me out of
Hu!
A mogę tak? Wow, mogę! Ja nie mogę, nie wiedziałem! Ty! Pa, normalnie.
Hope you're hungry.
Yo! Ale się wspinam. Czekaj, gdzie ja jestem? Dobra. Ej, dobra, kozackie. Pa, gdzie ja jestem? Jak wysoko. I tu jest jakaś szyba. Jestem zamknięty. Ty, kokos! Nie! Spadłem. Dobra, wspinam się na drzewo.
Dumber than my shadow. Banana
Wspinam się na drzewo. Ale easy. Mam kokosa. Rzucam.
Evolution.
O wy, nie, będę rzucać wami.
By note paper.
Nie dostał, ale nie zabolało go to. Kurde, jak się schylił, widzieliście to? Ostatni kokos, ostatni rzut.
We'll call that a draw. Hurts.
Nie ma tam nikogo? To rzucam w tą. Dostała w rękę. Jo, można tam wejść. Czekaj. Ej, dobra, mogę wejść. No co ty gadasz? Pato! Widzę całe miasto! Ale dziwna schiza. I widzę napis zoo! Zobaczcie na to. Ej, dobra, mega fajne. Mogę normalnie po szybie chodzić, widzicie to? Ja cię kręcę, ale dym. Nie no, fenomenalna gra, widzę, podoba mi się. Normalnie mogę patrzeć, co tam jest. Dobra, i wy co na dole? Co wy tam na dole robicie? O, zdrajcy. Zdrajcy wszyscy. Mogę na tą linę się złapać? Wow! Jakie to jest... Czemu ja tego od początku nie odkryłem? Jakie fajne. Widzowie, ja wam powiem tak. Jeżeli chcecie jakiś kolejny odcinek z tej gry, dajcie mi znaka. Ej, biorę ją do góry. Biorę ją. Biorę ją do góry. O! Nie, nie byłem w stanie. Nie, policja, dobra, ja spadam, widzowie. Chcecie więcej z tej gry? Dajcie znaka i wbijajcie w piątek na piosenkę.